Dlaczego pompy ciepła przestają dogrzewać nasze domy do żądanej temperatury? E, czyli najpierw urządzenie ogólnie może być niedobrane do samego budynku, natomiast później już wybieramy konkretny model. Załóżmy, że, że wybraliśmy, nie wiem, że, że to będzie pompa dla, dla uproszczenia dziesięć kilowatów do budynku, czyli że w tych minus dwudziestu, o to jest teraz też istotne, że przy minus dwudziestu ta pompa jest w stanie wydać dziesięć kilowatów. To nie jest wcale takie proste, bo jak kupujecie pompę dziesięć kilowatów, to musicie później upewnić się, poszperać w jej dokumentach, w jej papierach, że ona te dziesięć kilowatów ma przy minus dwudziestu, kiedy ten budynek potrzebuje dziesięć kilowatów, a nie przy zerze albo plus siedmiu, bo wtedy ten budynek potrzebuje dużo mniej, pompa będzie dużo sprawniejsza, a kiedy temperatura spada do minus dwudziestu, to historia jest zupełnie, zupełnie inna, bo ten budynek potrzebuje coraz więcej, a pompa ciepła ma coraz mniejszą moc, bo im niższa temperatura na zewnątrz, tym mniejszą moc i sprawność ma taka pompa ciepła.
Więcej jakościowych rozwiązań dla Twojego domu poznasz na kanale HOLIBOOD Zdrowy Dom.